Kilka słów o tej szarlotce. Teraz wylepiam blaszkę ciastem. Trochę zliftingowałam ten przepis. Zamiast margaryny dodałam masło, kostkę masła. I jeszcze zamiast szklanki cukru pudru dałam niecałą szklankę cukru trzcinowego nierafinowanego. Trochę tak uzdrowiłam ten przepis, reszty nie zmieniałam. Mam taką nie za dużą blaszkę. Też ten przepis jest bardzo stary, dostałam go od, od babci Irenki, takiej znajomej babci Irenki. No wiadomo, kiedyś inaczej te przepisy wyglądały, teraz jest bardziej większa precyzja. Tutaj jest tak, no na oko, tak? Jak na przykład dwa słoiki e, marmolady, nie podane jakie <laughs> słoiki, jaka gramatura, jak i tak dalej. Ja daję taki słoik, e, o, litrowy konfitury. U mnie dzisiaj będzie z dyni z jabłek, dlatego że taką po prostu ostatnio robiłam. Chciałam też trochę wytestować tą konfiturę z dyni z jabłek, ale spokojnie zwykła marmolada z jabłek da radę. U babci zawsze to była marmolada domowej roboty, prażyła jabłka na patelni. Najlepsze jabłka, oczywiście szara reneta. No wiadomo, nie zawsze mamy, nie zawsze wszystko mamy, tak jak powinno być, ale myślę, że konfitura z dyni z jabłek też da radę. Ciasto jest bardzo kruche, nie da go się rozwałkować, spokojnie da się wylepić i zagnieść, chociaż też nie jest to proste, żeby zagnieść to ciasto, bo ono się bardzo kruszy. Ale dzięki temu szarlotka jest bardzo krucha i bardzo taka pyszna. Ciasta wcześniej nie, nie podpiekam. Tutaj wszystko wkładam naraz do piekarnika. Piekę około godziny w stu osiemdziesięciu stopniach bez termobiegu. Mówię około godziny, no bo to też trzeba kontrolować stopień zarumienienia, czy tam się nie przypala za bardzo. Jak się przypala, można przykryć folią aluminiową z, z góry. No ja nigdy nie przykrywałam. Mój piekarnik raczej w tą drugą stronę. Raczej słabiej dopieka. No ale cóż się dziwić po tylu latach e, pracy non-stop. O, tutaj sobie wylepiam blaszkę. Oczywiście wykładam wcześniej papierem do pieczenia. Kiedyś babcia smarowała masłem, posypywała bułką tartą albo mąką. No ja lecę w papier do pieczenia. I to też jakaś taka zmiana.
Okay.
Gotowa szarlotka wygląda tak, jak widać już został niewielki kawałek. Jest bardzo pyszna, bardzo krucha, nie za słodka. I marmolada z dyni i z jabłek dała radę. Jest naprawdę całkiem w porządku. Robimy z dziewczynami takie zwykłe, e, znaczy zwykłe pudełko, e, skrzynkę na listy. Ze z pudełka takiego zwykłego na zabawki. Powy-, po, podrukowałam takie z Pinterestu. Tutaj mam jeszcze listy, które zalaminuję, powycinam i będziemy tutaj wrzucać. Lucja będzie wycinać. Uważaj, bo to są ostre nożyczki. Ostre nożyczki. Chcesz wycinać? Tak czy nie? Tak, dobra. Tutaj masz, wycinaj. Proszę. Uważaj, ostre nożyczki. Odwrotnie wzięłaś. Tę stronę. Lucynka. Lucynka, tak. Proszę, Lusiu. No, tutaj mamy pokrywkę. Muszę powycinać jakoś e, dziury. Po prostu poprzyklejałam to na taśmę. Chyba jeszcze obkleję wszystko taśmą, żeby było bardziej trwałe, chociaż wydaje mi się, że u nas to i tak pudełko to będzie mało trwałe. Ale to w sam raz na dzień poczty. Tutaj mamy marmoladę i syrop, sok z pigwy w tej butelce. Teraz wszystko zawakuję w piekarniku. sto trzydzieści stopni przez pół godziny. A potem wyjmuję i odwracam do góry dnem. Tak jak po wakowaniu w garnku, tylko że w piekarniku na sucho jest to fajna metoda, bo wtedy więcej się zmieści słoików niż w garnku.